No dobrze, widzimy się w kolejnej części wideobloga dotyczącego głodówki. Natomiast jednym z najważniejszych elementów jest to, aby przynajmniej 10-kilometrowy spacer serwować sobie każdego dnia. Wszyscy jesteśmy tutaj trochę poczesani, <laughs> więc ja zdecydowałem się na bieganie co któryś dzień oraz treningi na siłowni. Kolega będzie robił to samo. Także chcemy, że tak powiem, urozmaicić sobie ten czas 21 dni głodówki i troszeczkę bardziej ekstremalnie podejść do tematu. W takim razie dziś zaczynamy pierwszy dzień głodówki. Od rana nic się nie wydarzyło. Wystarczy teraz przebiec swoje 10 km, wrócić do domu, szybki prysznic, może krótki trening. No i wieczorem spotykamy się po to, żeby sobie porozmawiać ze znajomymi, jak wygląda właśnie, jak to wygląda u nich. No to do zobaczenia wieczorem. No dobra, pierwszy bieg na głodówce zaliczony. 10 km z malutkim kawałkiem, godzina i 6 minut. To bardzo wolno, bo to gdzieś jakieś 6,30 minuty na kilometr. Generalnie jestem osobą, która biega dosyć regularnie, 10, 12 czy 20 km co niedzielę biegaliśmy ze znajomymi. I jestem przygotowany do tego, żeby biec, ale dzisiaj czułem dużą różnicę. Biegamy standardowo w tempie od 5,45 te 20-kilometrówki, no po 6,30, też 6,15, a dzisiaj na 10-kilometrowym odcinku tempo 6,30, także czułem dużą różnicę. I teraz tak, no nie ma się co dziwić. Byłem na to przygotowany. Sprawa jest prosta. W momencie, kiedy przez 2 dni do organizmu nie dostarcza się za dużo, jadę na deficycie tak naprawdę, bo warzywa i owoce nie są w stanie zapewnić moich potrzeb energetycznych. Dlatego jestem na deficycie i dzisiaj jestem zupełnie na głodówce, tak, od samego dnia, od samego rana na wodzie. Także sprawa jest o tyle prosta, że organizm, żeby wysyntetyzować sobie energię, musi zacząć spalać tłuszcze. Spalanie tłuszczu jest zdecydowanie trudniejsze niż pozyskiwanie energii z węglowodanów. Węglowodanów powoli zaczyna u mnie brakować, albo już przybrakło glikogenu w mięśniach, więc organizm musiał szybko zacząć sobie czerpać energię w inny sposób. Stąd przyspieszony oddech, ciężki oddech, bo wymaga spalenie tłuszczu, daje więcej energii, ale potrzebuje też dużo więcej tlenu do tego. W związku z tym też przyspieszyło tętno. To nie był jakiś tam super łatwy bieg, ale zaliczony. Zobaczymy, jak to będzie się rozwijać dalej. W najbliższą niedzielę w planach mam wystartować na standardowym ze znajomymi, co standardową 20 biegną, pobiegnę dziesiątkę, najprawdopodobniej plus dołożę szóstkę spaceru. Zobaczymy, jak to będzie się zmieniać. Tak to wygląda. Natomiast jeszcze tylko w kwestii sprostowania. Generalnie ja jestem osobą, która biega i będę chciał w trakcie głodówki dosyć regularnie biegać, a w dniach między bieganiem będę spacerował po 10 km.
Do tego chciałbym dołożyć treningi siłowe. Kolega Ziemo z kolei będzie, nie jest jakimś tam biegaczem, więc będzie spacerował i będzie robił do tego treningi siłowe. Robert na pewno będzie spacerował, zobaczymy, na co więcej się zdecyduje, dlatego że on zaczyna swoją głodówkę w poniedziałek, w tym momencie jest w okresie przygotowania do głodówki. I to chyba tyle w kwestii takiego wprowadzenia, także jeżeli mogę Wam coś powiedzieć, jeżeli będziecie wybierali sobie, zdecydujecie się na głodówkę, nieważne czy ona będzie 5, 6 czy 10-dniowa, czy dłuższa, na pewno znajdźcie sobie fajne miejsce do spacerowania, do jakiejkolwiek aktywności, dlatego że jak przyjdzie taka fajna faska, ta mentalna faska, to będziecie to bardzo, bardzo doceniać, będziecie widzieć, ja mam akurat drogę taką 5 km za miastem, gdzie mało uczęszczaną między dwoma wioskami, więc tutaj po obu stronach są bardzo fajne pola. I pamiętam z zeszłego roku, kiedy robiłem głodówkę, to po prostu mega dobrze to na mnie działało. Wtedy to był okres letni, tam było zboże już lekko podsuszone, ale to wszystko świetnie wyglądało. W tym roku mam dookoła siebie rzepak, to też <laughs> będzie fajna faza. Ale powiedzmy to jest trzeci, czwarty dzień, kiedy na tych spacerach faktycznie czujemy się trochę taki jakiś przełom mentalny się przechodzi i to wszystko zaczynamy bardziej doceniać, więc nie sądzę, żeby spacery po miejskich aglomeracjach były fajne. Jeśli dlatego macie opcję, nie wiem, chociażby parku w dużym mieście, to na pewno byłoby to lepsze. Myślę, że to wszystko na dzisiaj. Spotykamy się ze znajomymi wieczorem, z Robertem i z Ziemem. Pogadamy sobie o tym, jak Ziemo jest po pierwszym dniu głodówki, jak się czuje. Robert jest, mówię, w okresie przygotowania do wystartowania w poniedziałek. Powiemy Wam też w paru słowach, dlaczego głodówka naszym zdaniem jest dobra. Nie kwestionujemy w żaden sposób medycyny, natomiast twierdzimy, że głodówka ma swoje bardzo pozytywne aspekty zdrowotne. Jakiego przebiegu się spodziewamy i każdy z nas jakiego efektu by się spodziewał. Także myślę, że to wszystko z tego miejsca. No i do zobaczenia wieczorem.